Dzisiaj razem z moimi trzema przyjaciółmi, Piotrem 2007, Panem Limonkiem i Szymonem 13, zagraliśmy na Bedwarsach na Derpie. Widzowie bez subskrypcji na tym kanale, do tego zaraz przejdziemy. Ale chcę powiedzieć, że większość ludzi, jaka mnie ogląda, to mężczyźni, dlatego dziewczyny, zasubskrybujcie ten kanał, proszę. Jeśli jacyś chłopacy też nie subskrybują kanału, to zapraszam, bo to jest dla mnie naprawdę ważne, bo widzicie, jaka większość osób ogląda bez subskrypcji. A przypominam, że chcemy dobić 17 500 subskrypcji. Życzę wam miłego oglądania filmu. Upewnij się, że masz zostawioną łapkę w górę. I subskrypcję przy okazji też. No i jeszcze dzwonek oczywiście. Jeśli nie macie nic do tego, to ja bym sobie film nagrał na YouTube'a.
No dobra, wygrałeś, bo jesteś uśmiechnięty.
Jestem!
Pewnie mi ten typ też by tak powiedział, że jestem uśmiechnięty.
Dawaj!
Bo my jesteśmy optymistyczni, jesteśmy
Live'a dawaj!
No.
pozytywnie
Glut,
Glut jest
nastawieni do życia.
dawaj!
Glut jest akurat pesymistyczny.
Glut, dawaj!
Plox jest pesymistyczny.
<laughs> Ale tak na serio jest pesymistyczny, więc.
Lecę.
Plox to jest świetny. Plox to jest w ogóle taki człowiek. Ja jak dostałem tego Kid Moda, to on jest wszechwiedzący. Ja mu nie musiałem pisać, się chwalić, że dostałem Kid Moda. On o tym wie. On myślę, że wiedział nawet przed tym, jak w ogóle Piotrkowo powstało, że ja dostanę Kid Moda.
<laughs>
On jest wszechmogący. Po prostu Plox to jest taki big brain.
Ja nie będę.
Przewidziałem, że Glut będzie. O nie, jestem tam.
Szymno! Let's go!
O,
Let's go!
O, dobra, Szymon D. Dobra.
Szymno! Szymno! Spójrz, spójrz, no nie.
Bicz.
Szymno, spójrz, no zdjęcie z idolem. Dobra, to może...
okej.
No nie, dlaczego?
O!
Dlaczego tak musi być? Dlaczego?
Ty obudowujesz beda.
Powinno być git, już tyle mi wystarczy.
Ty obudowujesz beda. Ty obudowujesz beda.
Dlaczego?
Ja, czemu?
Dlaczego znowu to samo?
Smutno mi się zrobiło.
Bo idę do żółtych, szybko obudowuję beda.
Dlaczego? No to samo ciągle. Dlaczego to samo, co zawsze jest?
O nie, żółty.
Piotr, powiedz mi to.
T, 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 T.
Nie!
No.
Nie, idzie do nas Glut!
Został wybuchnięty.
A nie, dobra,
Jak idzie? Kto idzie?
zepchłem go.
Zepchłem. A, no, już nie idzie.
Mam dość się typie, idę.
Obudowywuję nasze wspólne łóżko. Jakkolwiek to nie brzmi, to je obudowywuję.
Ej, idzie do nas.
Kto? Człowiek. Aaaa, zabawne. Nie, on nie awczy, on nie awczy, to jest tylko taka taktyka.
Ej, no nie, no ja naprawdę?
Taktyka na idiotę, pamiętaj.
Ja jestem sam?
On chce z nami tańczyć ruskie tango.
Naprawdę?
Spokojnie, spokojnie.
Naprawdę jestem sam?
Tango.
Ruskie tango, ruskie tango. Z tego filmu by mógł powstać jakiś nowy remix.
<laughs> Dawaj.
W ogóle ja chciałem zrobić wielki mega mix Piotrowski, ale coś nie pykło, ponieważ nie umiałem dobrać odpowiednich momentów. Najprawdopodobniej tego nie zrobię przez najbliższy czas w swoim życiu. Nie mam przyjaciół, ale mam... Kto to? A, ty Szymno, no tak, ty zawsze tak, no.
To jest...
Co? Takie... Tak, to jest Szymno, zawsze on.
Ja mam nadzieję, że pan Michu 00 odbanuje mu konto i będzie grał dalej z nami. Bo
Alekzik w ogóle wbił na Piotrkowo, wrócił na nie, ale to była taka przerwa, że wróciłeś miałeś już wychodzić na... Załóżmy, wychodzisz na randkę z dziewczyną, ale nie, musisz wrócić do domu się wyszczać, zrobić siku. I to było właśnie taki coś z Aleksikiem. Wraca do domu.
no tak.
Zrobić siku.
O ty, Szymon, czemu ty do mnie idziesz?
Ja?
Bez urazy dla nikogo.
Tak, ty jesteś biały.
<laughs>
Przecież ty biały, nie szary.
Tudu, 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 tudu.
No bo ja jestem sam.
No ja też jestem sam.
Jestem sam, przyjaciele mnie opuścili. XD. Nie mam przyjaciół, ale mam prestiżowe buty i ogień.
O, dzień dobry.
Dobry, jak tam życie?
Komu mija? Co? Komu mija życie? Dzisiaj mija termin twojego życia.
Szymonowi derp.
Dzisiaj przeżyłeś całe swoje życie.
Piotrek, a są w ogóle tutaj diamenty?
Gratulujemy!
Tak są, dobra.
Przetrwałeś całe życie. Gratulujemy! Możesz wpisać sobie do eseju, że... Znaczy, możesz sobie wpisać do CV, że przeżyłeś rok 2020.
Ej, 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 szybko ratuj!
Kto? Let's go.
Jezu, jedno serce.
Haha, <laughs> masz podziękować.
A Szymon, nie, nie będę
Thank you,
Dziękuj mi, dziękuj mi, powiedziałem.
dziękować.
thank you guys.
A Szymon, nie, nie będę ci dziękować.
Ja nie idę do ciebie, Piotr.
Thank you guys.
Wreszcie jestem na równi z Szymnem w hierarchii Piotra.
Daj złoto, daj złoto, daj złoto.
Jestem Kid Modem na Piotrkowie.
Daj złoto, jedno złoto daj.
Kurde, to jest.
Daj mi złoto, daj mi złoto.
Daj mi jedno
Ten kto ogarnia.
Daj, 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 no łap.
złoto, daj.
Chcesz złoto?
Daj mi łapkę, daj.
To dam ci złoto, ale takie sztuczne.
Nie wiem, czemu Piotrek ma takie oczywiste teksty, ale one zawsze rozbawią człowieka. Piotr 2007 jako komik, ja nie mogę.
Okej.
Tak, to nagrywaj na swoim kanale na YouTubie, tak. Nagrywaj, że swoje śmieszne teksty.
Ja wyobraź
Wiem. Kojarzysz może Krzysztofa Gonciarza i Zapytaj Beczkę?
sobie, że ja akurat muszę w końcu opublikować filmik, gdzie komentuję stare filmy.
Kojarzysz...
Typy, typy, typy!
No wow, no nie jestem ślepy, widzę, może mam okulary, ale to jest...
Uważaj!
No i... A, ich jest kilku. Aaaa, Dream to mój kuzyn, dasz wiarę?
Ja też mam okulary, wiesz?
Dasz wiarę? Dream to mój kuzyn, to on mnie tego wszystkiego nauczył.
Wiesz, że ja też noszę okulary.
Mówiłeś mi o tym już.
Ty chyba nawet na jakimś zdjęciu pokazywałeś.
Wy macie już zdjęcia Szymna?
Nie.
To ja jestem tylko taki zacofany w czasie, że jeszcze nie wiem jak...
Nie, nie, po prostu ja go nie mam, ale coś mi
Pokazywałem
Ja też wiem, jak on wygląda.
kiedyś pokazywał.
Pokazywałem połamane okulary po prostu. Idzie do nas Glut.
No jejku, każdy do nas idzie. Ja mam się z nimi... O Boże, on...
Wiesz, bo wy jesteście, wiecie, bo wy jesteście sławni i oni muszą was odwiedzić i tak, to oni są prawdziwi.
<laughs>
Fajny żart.
Ja nie mogę, ale Dream, ale Dream, ja nie mogę.
Fajny żart, Piotrek, bardzo fajny żart.
<laughs> W kupie siła, w kupie siła. Nie, nie.
I mówimy na
Załataj.
Załatam to, załatam to. No, przesuń się!
Bananowicz.
Ja nie mogę. Ja.
No co, panie Bananowicz?
Banan.
Co myślałeś, że mnie przestraszysz fireballami? Co? No co?
Chyba ty.
No makro, ma co jest?
Jejku, derp to jest jedyne słowo, znaczy makro to jest jedyne słowo, które mi się kojarzy z derpem.
I tak pani od muzyki teraz do mnie pisze, masz uwagę, Piotrek.
<laughs>
To byłoby piękne.
Opowiedzcie jakiś żart, żeby było mi śmiesznie.
Czemu na mnie idziesz? To co na mnie idziesz, mordzianie?
Opowiedzcie jakiś żart, żeby było śmiesznie na moim filmie. Tak, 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 właśnie takie żarty.
Piotrek, ja chcę się trochę pod...
Świetny żart, że chcesz się podszkolić. O Boże, jest i on, jest i on, ale to spokojnie, jestem też ja. O Boże, ale ich jest dwóch! Dwóch na jednego, to taka banda łysego, że po prostu... Nie, jak oni...
Myślałeś, że co?
Ja nie mogę.
O ty.
No chodź, Glut!
Proszę bardzo.
Nie, nie ma czasu! Nie rozumiesz tego, nie ma czasu!
Kurde.
Kup sobie miecz żelazny.
Strzelaj Pachadowi.
Let's go, let's go, let's go! Dobra, tyle powinno mi wystarczyć, ale co jeszcze mogę kupić? Mogę jeszcze kupić co najwyżej to i let's go, let's go. Albo nie, bo jeszcze nie
Kurde.
Chodź, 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 chodź.
jestem za dobry w tym. Let's go! O nie, oni już idą, oni już idą, proszę państwa, już idą.
Run!
Run Forrest! Run!
Uciekaj!
Spadł, spadł,
Padł, padł,
Nie strzelaj.
spadł, spadł.
padł, padł.
Nie strzelaj.
Szymon, ja mam dobry...
Ale przecież tutaj nie da się... O, mogę na ten.
Szymon, ja mam najlepszy pomysł, co my zrobimy jutro na muzyce, wiesz co?
Ja nie mogę. Ja będę musiał to wszystko wycinać na filmie jeszcze, co najlepsze. Współczujcie mi.
Tudu, tudu. Nie no, ja muszę...
Glut, chodź za mną.
Nie, wełnę muszę wykorzystać, dobra.
Chodź za mną. Glut, chodź.
Czekaj, jestem najlepszy, ja wiem, jak to zrobić. Ja nie jestem egoistą, ale jestem najlepszy, taka prawda.
Glut, chodź! Glut! Glut, patrz.
To nie jest prawda. Plox jest najlepszy. No.
Zjedz sobie.
Ja to już mam. Haha, robiłem to, zanim to było popularne. Grali w Among Us, zanim to było popularne. Agent Gwiazdy.
Piotrek, zieloni i idą do ciebie.
Trudno.
Ej, oni się... Ja nie wiem, czy to jest za dobry pomysł, ale...
Uwaga, bo idą, Szymno idzie do ciebie.
Dobra, to niech se idzie.
Nie, nie.
No makro! O nie.
No nie, no!
Ej, co on robi? Co on tutaj robi? Aaaa!
Ja nie żyję, bo...
Ile złota! Ile złota!
No.
Ile?
Wiecie dlaczego ja zginąłem? Bo dwóch na niebieskich na mnie.
Trzymaj.
Let's go!
Odej mi tak trzy.
Dobra.
Odej mi trzy. Ile masz?
Tyle chcesz? Dobra.
Ile masz?
5.
Będę wam mówił...
Ja mam 8.
Ale co to jest? Co to jest? Co to jest? Człowiek, człowiek! O Boże, jaki człowiek!
No.
Lecz się, lecz się, lecz się.
Lecz się <laughs> na łeb.
No łeb jeszcze.
Nie no, niekoniecznie, wiesz.
Niekoniecznie. Nie musi, to nie... Pamiętajcie, to nie wygląda tak, jak wygląda. Co? Znaczy, to nie jest tak, jak to wygląda. Tak, nie.
Zbieraj itemy, idziemy znowu do szarych, bo u Piotrka to ten. To jedyne najbliższe schronienie.
Dobra, ZW.
Co ty robisz? Ja się budowałem na górę.
A ja na diaksy.
<laughs> Niebieski.
Nie, nie, nie.
Ej, niebiescy! A nie, niebiescy są tam.
To nie takie rzeczy, żeby być Tobiaszem Gaming, po prostu tak zrobię.
Ej, niebiescy nie mają obudowanego beda. Chodź, Glut. Chodź, Glut.
Let's go!
Tylko wpierw chodź tutaj, wpierw chodź do białych.
Wachanowicz.
Tam zwykle jak gram na Bedwarsach, to tak sprawdzam, ile mam tych jabłek i się oszczędzam, ale teraz tak patrzę, że nie muszę.
Wachanowicz żyje.
<laughs>
Chodź.
Ej, uwaga! Szymno idzie na ciebie niebieski. Się przygotowuje.
Co?
Niebieski.
Glut, co ty robisz? Przecież ich nie ma.
A, nie mają. A ja słyszałem, że mają że mają słabo chronione.
Tutaj. Uwaga, bo niebieski idzie się tak kampi na was.
Gdzie?
Gdzie jest niebieski balon obok was, po lewej stronie, taki niebieski.
Trochę muszę sobie Ja nie mogę, to ten.
Tutaj tak się kampi za drewnem.
Bo żyjemy.
Jesteście Afroamerykaninami.
Się kampi. Uwaga, idzie.
Dobra, chodźmy na środek.
Poczekaj.
Musicie zniszczyć panią Bananowicz.
Uwaga! Limon idzie! Limon idzie.
Widzę, widzę, widzę.
Widzę go! Limon, uważaj! O Boże, o, ale...
Chodź, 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 chodź. I na dół. I do niebieskich.
Turutudu.
<laughs> Uwaga, bo skacze!
O Boże, on tu idzie!
Uwaga, bo skacze!
Dobra, chodź, chodź, chodź. Dobra, idź, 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 na spokojnie.
A!
Dobra. Dobra, to Szymon, ty...
Je!
Ja idę na emeraldy, na szmaragdy.
Nowy remix! Nowy remix! Piotrek idzie na M.
Dobra, to tak, kto budowuje łóżko?
Turutudu.
Nie ja.
Nie ja.
Ja...
Ja nie bet!
Nie ja.
Szymon ostatni.
Ale ja byłem pierwszy.
Dobra. Trudno.
Piotrek?
No.
Umiesz mówić po angielsku?
Tak płynnie to nie.
<laughs> Powiedz coś po angielsku.
Hello, my name is Peter 2007.
Coś umiesz.
No, powiedz, co ja powiedziałem teraz.
Hello, cześć. Moje imię to Piotr 2007.
Tak.
Zgadł?
Zgadł.
Lubię angielski, ale nie jestem za dobry.
Dobra.
Ale ważne jest, żeby się dobrze bawić.
Ja jestem lepszy z niemieckiego.
No ja też. Ja też.
Ja się nie uczę niemieckiego, szczerze wam powiem.
Ja będę...
Nie uczę się niemieckiego.
A uczyłeś się rosyjskiego?
Co?
Rosyjskiego czy się uczyłeś?
Nie, nie uczyłem.
Szkoda, że nie poszłeś na rosyjski, to byłoby...
Tak, byśmy teraz byli poliglotami, tak, byśmy gadali po angielsku, po włosku, po rosyjsku, po niemiecku, no.
Już. Tak szczerze, to w sumie rosyjski nie jest taki zły.
No oczywiście, że nie jest.
No głos.
Każdy język jest piękny na swój sposób.
Kazachstański.
O, Szymon obuduje.
Kuski, skuski, skas, kara, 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 kara.
No dajcie, bo nie mam, muszę budować łóżko.
O Boże, co jest to?
Dobra, ja idę na szmaragdy.
Ja muszę budować łóżko.
Ten. Piotrek, czy mogę wybudować więzienie na Piotrkowie dla niegrzecznych graczy? Na Piotrkowie, nie na Lincolnie.
No tak, tylko musisz znaleźć miejsce jakieś dobre.
Ale ty dobra, jak znajdę, to mogę, okej.
Kuski, skuski, skus, kara, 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 kara.
I żądam, żebym dostał dostęp do TP, żebym się mógł tepać.
Patrz!
Dobra.
Zieloni już zginęli.
Żądam, ja nie proszę, Piotrek, zapamiętaj, ja nie proszę, ja żądam.
Zginęli.
O nie, już, o nie, jesteśmy zgubieni, oni już byli na Emeralda.
Memy.
Kuski, kuski, skus, kara, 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 kara.
Memy, które nas bawią, ale są stare jak...
Trzeba, idę tutaj z błękitnymi się pobawić.
Dajcie Piotrkowi się pobawić z błękitnymi.
Dobra.
Co nie przez Piotr 2...
Kuski, skus, kara, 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 kara.
<laughs> Teraz tak, to może być dobre coś do remiksu.
Idą! Uciekamy!
Piotrek! Let's go! Big IQ.
Kuski, skus, kara, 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 kara.
Ops! To nie tak miało wyglądać.
Co mi tu kupujesz?
To jest niebie...
Kuski skus, kara, karaka.
<laughs> Tak, tak, idealnie.
Kuski skus, kara,
No,
Co się stało?
kara.
Ej, to są niebieskie, morskie raczej takie. Aqua.
cyjan, cyjan.
To jest cyjanek.
Cyjany.
Cyjanek potasu.
Limon, bo ty całe żelazo zabierasz, a ty w ogóle nie grasz.
Musimy obrabować emeraldy.
Ale wiesz, że to się mnożyć tutaj stoisz.
Musimy być bogaci.
Mi potrzebne, żeby to łóżko obudować.
I będziemy.
To trzymaj, Jezu!
Dobra. Dobra, masz tam jeszcze emeraldy i szybko uciekamy, zanim nas złapią.
Let's go!
Kuski skus, kara karakas. W sumie na Caracas to ja
Dobra, Szymon, obudowuj ten.
A wiesz chociaż co to znaczy
bym chciał pojechać.
A ile kosztuje szkło?
to kuski z kuska raka raka, to...
Kupuj Sharpnessa, ten, uważaj, Glut.
Jej, mamy diaksowe buty, jesteśmy bogaci.
Nie będę uważał. Niebezpieczeństwo to moje drugie imię.
Nie wiem, bo to mi Plox wysłał.
<laughs> No ale pamiętaj, jak Plok coś mówi, to wiedz, że on ma rację.
A ja?
A, ty też.
O nie. Ta,
Ej, zabiłem trzech typa i zniszczyłem łóżko.
pamiętasz to, co ja ci wysłałem, Glut.
Ej, ja zabiłem trzech typów i zniszczyłem łóżko.
A dobra, nie zauważyłem. Kus, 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 kara, karaka.
Tak.
Dobra, jak będą na nas iść, to my robimy metodę wypinania tyłka.
I git. A
A ja
A potem kus, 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 kara,
ja...
pan
karaka.
A, emeraldy, emeraldy i ucieczka. A nie. Uwaga. Mam pomysł, ale nie jest to zbyt... To jest...
To tak dajesz żelazo. Piotrek.
Ile? O nie, są u nas.
No właśnie wiem! A ja jestem za nimi!
Kus, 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 kara, karaka. Spadli.
A, ale ich olataliśmy, że tak powiem.
Ile chcesz? O nie, idą. Ile chcesz
Szybko łóżko,
Zabrałeś mi fraga.
żelaza?
Kupcie Sharpnessa, kupcie Sharpnessa.
Ty złodzieju fragów!
Kupcie Sharpa.
szybko łóżko, łóżko, szybko łóżko.
Kupcie ktoś Sharpnessa dla niego, bo nie przestanie marudzić, że tak powiem.
Dobra.
Nie, nie, nie.
Kuski, skus, kara, karaka.
Jacy są najlepsi ludzie na świecie?
Ale widzicie, to działa.
Jacy są najlepsi ludzie na świecie?
Słyszałeś glut?
Ja muszę... Czekajcie, bo na pierwszym miejscu jest Plox, na drugim jest Piotr 2007, na trzecim jest Pan Limonek, na czwartym jestem ja.
Słyszałeś glut? To działa. Kuski, skus, kara, karaka. Kazachstański.
Nie, nie, ja nie jestem na podium, nie, to się nie mieści w mojej głowie. Muszę być na podium. Ale załóżmy, że Pan Limonek i ja to ta sama osoba, okej? Załóżmy, że to ta sama...
Kuski, skus, kara, karaka.
To jesteśmy najlepsi, o.
To działa, serio.
Co działa to kuski skus karakaraka?
Kuski, a nie, to nie działa jednak. Te kuski, skus, kara, karaka.
Skuski skus karakaraka.
Daj diamenty, daj dwa diamenty.
Akurat tyle mam.
Masz nawet i trzy.
Jej!
Let's go!
Dobra.
Ty, ty, ty.
Wszyscy, kuski z kuska, raka, raka.
I znowu cyjany? Znowu cyjany?
Nie.
Oni są daltonistami, że nie widzą, że to jest nick, a żółty nick? Tak, tak.
Uwaga, bo...
Nie widzą, a ja znowu ich na ten sam sposób zrobię. Ich jest
Piotrek, dajcie
A
trzech tym razem i
to!
ja do nich idę.
idą do nas.
Piotr!
A ja do nich, ja nie do...
Czekaj, ja się z nimi tu pobawię.
A ja do nich idę.
Nie!
Let's
Dobra, padli.
Kuski z raka, raka.
go!
Wszyscy leżą. Wszyscy leżą. A! Aha, to tylko my zostaliśmy. Aha, dobra.
Jej!
Drużyna morska zdradziła swoje łóżko. Jeszcze raz nam tak zrobią. Mam 4 zabójstwa. Zawsze coś, zawsze coś, ale chyba 0 śmierci.
Ej, rozklepałem całe!
Koniec gry. Jestem na
Wygraliśmy.
Ej, ja versus 4!
4. miejscu, zgadując i licząc.
Ja versus 4! Ej, wiecie, że ja zrobiłem 2 versus 4?
Raka, raka. Ty jednak moje komendy działają.
Ej, Piotrek!
Let's go!
Piotrek!
Let's
Piotrek!
Kara, kara, kara.
Piotrek!
go!
To.
Kara, kara, kara.
Let's go.
Było 4 versus
<laughs> Dziękuję za oglądanie filmu. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji kanału i zobaczenia kanałów chłopaków, żeby no ich też zasubskrybować, bo się <laughs> przyłożyli do filmu. No to co? Dziękuję. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. A, i ta broda w moim skinie to jest mój nowy skin. Nic się nie zbagowało, bo mój kolega mi powiedział, że to wygląda jak kupa. Ale nie, to jest po prostu mój nowy skin. Więc co, dziękuję, zasubskrybujcie kanał. Pa.